Drodzy Państwo, z pewnością zwróciliście uwagę na naszą jedynkę z listy numer 1. Michał Urgoł. To nasz kandydat na prezydenta miasta Jastrzębie-Zdrój. Inicjator akcji społecznej Porozmawiajmy o Jastrzębiu. Zapraszam bardzo serdecznie kandydata na prezydenta miasta Jastrzębie-Zdrój, pana Michała Urgoła. Panie Michale, witam bardzo serdecznie na scenie po raz kolejny już w dniu dzisiejszym i myślę, że to jest ten czas i ta pora, kiedy chciałbym zachęcić Pana, aby przekazać kilka słów w stronę zebranej dzisiaj licznie publiczności.
Szanowni Państwo, drodzy goście, jest mi niezmiernie miło widzieć tak wspaniałą drużynę. Jak widzicie Państwo, stawiamy na młodych. Mam nadzieję, że przynajmniej połowa kandydatów, których mamy dzisiaj na sali, wejdzie do Rady Miasta. Czyli będziemy mieli znakomitą większość. Drodzy Państwo, chciałbym Państwu serdecznie podziękować za zaufanie, którym mnie obdarzyliście, zwłaszcza że nie jestem członkiem partii Prawo i Sprawiedliwość. Jest to dla mnie bardzo ważne, że doceniliście Państwo moje wykształcenie i dorobek menedżerski, a moje kompetencje są ważniejsze od partyjnej legitymacji. Mam nadzieję, że moja bezpartyjność pomoże zbudować środowisko szerokiego poparcia dla szerokich zmian w naszym mieście. Jestem społecznikiem i zależy mi na naszym mieście. Samorządności uczyłem się od podstaw. Będąc sołtysem, miałem okazję rozmawiać z ludźmi, mieszkańcami na najniższym szczeblu. I ci właśnie mieszkańcy po dwóch kadencjach obdarzyli mnie zaufaniem i wybrali mnie do Rady Miasta poprzedniej kadencji. Jastrzębie-Zdrój jest bogatym miastem, bardzo bogatym górniczym miastem. Ale to trochę mało, tak? Szanowni Państwo, stać nas na więcej. Nie za rok, nie za dwa, nie za 3 lata, ale już dziś. Droga do sukcesu prowadzi przez zasadniczą zmianę sposobu funkcjonowania miasta. Zamiast administrowania bieżącymi problemami powinniśmy się skupić na menedżerskim zarządzaniu miastem. Jestem ekonomistą z dyplomem zarządzania. Od 25 lat skutecznie prowadzę działalność gospodarczą.
Nie stać nas na marnowanie czasu. To ta działalność gospodarcza i te 25 lat doświadczenia pozwoliło spojrzeć mi na problemy bieżące miasta i dostrzec możliwości jego rozwoju. Drodzy Państwo, kiedy 2 miesiące temu rozpoczynałem kampanię Porozmawiajmy o Jastrzębiu-Zdroju, odbyłem dziesiątki rozmów z mieszkańcami naszego miasta. Odbyłem kilkanaście spotkań z różnymi stowarzyszeniami, środowiskami w naszym mieście i efektem tych rozmów po tych 2 miesiącach jest program. Program wyborczy naszego komitetu, program napisany przez mieszkańców naszego miasta. Mam nadzieję, że mieszkańcy docenią tą naszą pracę i wiem, że z taką silną drużyną, jak siedzi tu dzisiaj przede mną, jesteśmy w stanie wygrać dzisiejsze wybory. Tegoroczne wybory.